Dzień dobry. Witamy na uroczystym zakończeniu roku szkolnego. Witam gorąco i szczególnie uczniów młodzieży łowieckiej. Witam rodziców oraz witam grono pedagogiczne. Nie ukrywam, że w szkole brakowało w ostatnim czasie pięknych dźwięków, które wydobywacie. Brakowało was. I dlatego chcemy przekazać wam dobrą energię na czas wakacji i życzyć udanych wakacji.
A ja gratuluję Wam dużej wytrwałości w tych ostatnich, trudnych dla wszystkich tygodniach. Przed Wami wakacje. Bawcie się, odpoczywajcie, ale pamiętajcie o bezpieczeństwie swoim i innych. Udanych wakacji! Do zobaczenia we wrześniu.
Kochani, dziękuję Wam serdecznie za Wasze starania, za Wasze osiągnięcia, szczególnie w okresie zdalnego nauczania. Tutaj chciałbym również bardzo serdecznie podziękować rodzicom, którzy tak dzielnie wspierali nasze dzieci w okresie zdalnego nauczania. A teraz wakacje. Zażywajcie ruchu na świeżym powietrzu, cieszcie się, ale też nie zapominajcie, jak wyglądają Wasze instrumenty.
Rok szkolny dwa tysiące dziewiętnasty dwa tysiące dwudziesty uważamy za zakończony!